Wszystko, co jest mamą, jest mną. Jej energia jest moją energią, moje przywiązanie jej przywiązaniem. Odczuwam ją wszystkimi zmysłami, dotykiem, zapachem, smakiem i słuchem. Mogłoby powiedzieć dziecko w piątym miesiącu swojego życia.
Głowa dziecka jest już pokryta włoskami, które zaczęły rosnąć w czwartym miesiącu. Włoski pojawiają się również na łukach brwiowych. Rosną także paznokcie i już teraz sięgają czubków palców.
W piątym miesiącu rozpoczyna się proces wymiany zużytych komórek na nowe. Dotyczy to wszystkich komórek, zwłaszcza skóry. Wyjątkiem są komórki nerwowe, które na razie ciągle się mnożą.
Bicie serca dziecka staje się mocniejsze i można je usłyszeć bez słuchawki lekarskiej. Jeśli mama jest szczupła, a dziecko przesunie się w pobliże powłok brzusznych, po przyłożeniu ucha do brzucha kobiety, tata może usłyszeć bicie serca dziecka na tle odgłosów pracy narządów wewnętrznych.
Mama może natomiast wyczuć łokieć, nóżkę lub główkę malucha. Dziecko porusza się w charakterystyczny dla niego sposób. To pierwsze przejawy odziedziczonych cech temperamentu dziecka, chociaż niewątpliwie ma tu znaczenie również tryb życia mamy i jej własna aktywność. Jeśli kobieta jest w ciąży po raz kolejny, może zauważyć różnicę w stopniu aktywności swoich dzieci.
Dziecko nadal ćwiczy sprawności życiowe potrzebne mu po urodzeniu. Przygotowuje się do oddychania, nabierając i wypierając wody płodowe. Od 19 tygodnia pracuje przepona. Wprawdzie narządy potrzebne do oddychania są już wykształcone, ale nie są jeszcze w pełni sprawne. Potrzebują jeszcze kilku tygodni intensywnego treningu. Dlatego dziecko urodzone w tym czasie nie jest zdolne do przeżycia.
Od 17 tygodnia dziecko ćwiczy umiejętność ssania. Pojawia się wówczas spontaniczny ruch uwypuklania warg. Ponieważ dziecko trzyma rączki w pozycji podkurczonej, bardzo łatwo jest mu trafić palcem do buzi. Niektóre maluchy ssą kciuk wyjątkowo chętnie. To zajęcie zajmuje je tak bardzo, że po urodzeniu można zauważyć, że kciuk jest zmacerowany, czyli wygląda jak po bardzo długiej kąpieli.
Dziecko uczy się swojej mamy. Za pomocą węchu odbiera zawieszone w płynie owodniowym substancje zapachowe. Tym sposobem poznaje jej zapach.
Pragnie też ją słyszeć i rozmawiać. Jak? Po swojemu. Dziecko lubi przytulanie, głaskanie brzucha, łaskotanie. I co ważne, tak samo jak na zabawy z mamą, czeka na zabawy z tatą.
Kończąc piąty miesiąc życia, dziecko mierzy około 25 cm i waży 400 gram. Do narodzin podwoi swój wzrost, ale za to waga zwiększy się siedmiokrotnie.
Czas biegnie coraz szybciej. Rodzice zaczynają rozglądać się za łóżeczkiem, wózkiem, śpiochami, aby dać dziecku to wszystko. Warto jednak pamiętać, że choć zapewnienie dziecku godnych warunków materialnych jest koniecznym wyrazem odpowiedzialności, to jednak ciągle tym wszystkim, czego dziecko potrzebuje najbardziej, jest miłość.